Na tekst ze swojego bloga zaprasza Państwa Józef Wieczorek. Zapraszam do wysłuchania.
Czy naprawianie nauki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie się odbywało pod batutą Marty Lempart? Strajk Kobiet w dwa tysiące dwudziestym roku korzystał z podstaw naukowych zbrodniarki komunistycznej doktor Heleny Wolińskiej. Protestów świata akademickiego niemal nie było. Było wsparcie decydentów akademickich. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego natrafiłem na oświadczenie podmiotu, fundacji, działającego podobno na rzecz naprawiania nauki w Polsce, ale między innymi poprzez popieranie barbarii strajku kobiet, co pokazuje, jakie możemy mieć standardy naukowe w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i latach przyszłych. Oświadczenie zarządu Fundacji Science Watch Polska w sprawie ogólnopolskiego strajku kobiet. W imieniu Fundacji Science Watch Polska, której jednym z głównych celów jest ochrona osób pokrzywdzonych, w pełni popieramy ogólnopolski strajk kobiet i nierówną walkę o prawa, znacznie wykraczającą poza kwestię zaostrzenia prawa aborcyjnego. W ramach działań fundacji wielokrotnie wspierałyśmy kobiety, które doświadczały pogwałcenia ich praw, głównie przez osoby reprezentujące środowisko naukowe. W obecnej sytuacji wspieramy wszystkie kobiety, które mogą stać się ofiarami nieprzemyślanych decyzji polityków. Żywimy nadzieję, że zainicjowane wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego strajki kobiet przyczynią się do większego poszanowania naszych praw we wszystkich dziedzinach życia. Wyrażamy wdzięczność władzom wielu uczelni wyższych oraz wszystkim środowiskom biorącym udział w protestach za solidarność i wspieranie działań organizowanych w ramach ogólnopolskiego strajku kobiet. Jest to niewątpliwie ważny i potrzebny głos z wyrazami szacunku dla podejmowanych działań. Doktor Joanna Gruba, prezes fundacji, doktor Monika Mularska-Kucharek, wiceprezes fundacji, doktor Barbara Bis, sekretarz fundacji. Czy zatem naprawianie nauki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie się odbywało pod batutą Marty Lempart? Pragnę zauważyć, że moje plagi akademickie w debacie na temat naprawiania systemu akademickiego są przemilczane, nie tylko przez decydentów akademickich, ale również jakże rozlicznych podmiotów, także akademickich, działających podobno na rzecz Polski wolnej i sprawiedliwej, rządzonej przez patriotyczne i kompetentne elity. Odnosi się wrażenie, że ta debata jest bezobjawowa lub pozorowana.
Postulowałem krytykę merytoryczną nad tym, co ja piszę. A ja piszę to, co widzę. I jak uważam. I niekoniecznie inni muszą tak to widzieć i uważać. Jak sądzę, inni obywatele zatroskani o Polskę, o odmiennych doświadczeniach, odmiennych punktach widzenia i siedzenia, winni na to, co ja piszę, reagować, krytykować, postulować. Reakcji brak. Także kluby akademickie milczą, choć faktu tak do końca nie da się przemilczeć, wyczyścić z przestrzeni publicznej czy historii. Mam przecież choćby taki dowód, że skazany na nieistnienie nadal istnieje, choćby w poniemieckim schronie, choćby w niszy medialnej. Jak świat akademicki, i nie tylko akademicki, nie ma merytorycznych argumentów, to co on sobą tak naprawdę reprezentuje? Poza pozorami, togami, gronostajami, które i tak czasem trzeba zdejmować, jak się okaże, wykaże, że te stroje jeno zasłaniają niecne postury, kreatury. Może twarz Marty Lempart jednak najlepiej obrazuje prawdziwą twarz środowiska akademickiego, które oddaje się w niewolę pod batutem przywódczyni barbarii, także akademickiej.